Witam Was, drodzy widzowie, w ósmym odcinku Mundialowego Kalendarza Adwentowego. Drugi tydzień rozpoczynamy sloganem Football's Coming Home, czyli Anglia tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć. Mistrzostwa Świata zawitały do Anglii, ponieważ ta chciała uczcić stulecie D F A, czyli Angielskiego Związku Piłki Nożnej. Wtedy też po raz pierwszy mundial miał swoją maskotkę, którą był Lew Willy. Już przed turniejem doszło do skandalu, kiedy to skradziono Złotą Nikę, a więc puchar dla zwycięzców. Dopiero tydzień później statuetka została odnaleziona, zawinięta w papier i wyrzucona w krzaki. Obrońcy tytułu z Brazylii jechali po tri, czyli trzeci tytuł i odebranie Złotej Nike na własność. Pele znowu doznał kontuzji, jednak opuścił tylko jeden mecz. Mecz z Węgrami, który zadecydował o tym, że Brazylijczycy pożegnają się z turniejem już po fazie grupowej. W tej edycji debiutowały drużyny Portugalii oraz K R L D, czyli Korei Północnej, która awansowała w bardzo kontrowersyjnych okolicznościach. Po wycofaniu się wszystkich drużyn z Afryki oraz prawie wszystkich z Azji, K R L D wystarczyło wygrać dwumecz z Australią, który wygrali dziewięć do jednego. Obaj debiutanci byli rewelacjami. Portugalia wygrała grupę z Węgrami i Brazylią, a K R L D zajęła drugie miejsce za Z S R R, a przed Włochami i Chile. Obie drużyny spotkały się w ćwierćfinale, gdzie po dwudziestu pięciu minutach Koreańczycy prowadzili już trzy do zera. Wtedy sprawy w swoje ręce wziął Eusebio i Portugalia wygrała pięć do trzech. W półfinale przegrali z gospodarzami, a w meczu o brąz pokonali Z S R R. Według wielu zasłużyli na srebro bardziej niż R F N. W finale właśnie pomiędzy Anglią a R F N mogliśmy zobaczyć bardzo wyrównany mecz. Gol dla Niemców w osiemdziesiątej dziewiątej minucie doprowadził do dogrywki, w której padł legendarny gol widmo. Ostatecznie Anglicy wygrali cztery do dwóch, a hat-tricka strzelił Geoff Hurst. Królem strzelców został Eusebio, strzelec dziewięciu goli.